Siemanko widzowie, jestem Krzychu, słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcineczek z BeamNG Drive. No i tak, dzisiaj sobie weźmiemy sobie samochód, naprawimy razem z radiowozem z pościgu, który był tutaj u nas na Cebulkowie, znaczy u nas, no u nas na Cebulkowie. No i co będę przeciągał? Tylko trzeba lecieć, no bo klient czeka, tak? Im będziemy szybciej, tym będzie klient bardziej zadowolony. Tak, się taką ładną V-klasą w A M G. To widzowie... O nie. Ale zrobiłem. Widzicie widzowie, ładną taką V-klasą w A M G. Gwiazdą. Tryb sportu już załączono oczywiście, musi być. No i miodujemy ją. Czekajcie, dobrze jadę? Chyba dobrze, nie wiem. Czekajcie, dobrze jadę, tak, tak. Dobrze, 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 dobrze. Już sobie przypomniałem, że dobrze jadę. No. Ja tą mapę to już znam. No, nie powiem, że mega dobrze, ale no dobrze tą mapę znam. Więc to już prawie, że z pamięci w każde miejsce na tej mapie jeżdżę. Za dużo, za, za wysoko sobie kamery wziąłem. O się. O. Poprawiona kamerka i możemy jechać. Ha? A laweta to gdzie się podziała? No, teraz się nie będzie chciało ten zaczepić. O, działa. Dobra. Jedziemy dalej. Na wycieczkę. To cyk. Cyk. I gazu. Wyjazd z ronda elegancki. W bardzo ładnym stylu. Te. Dobra. I tutaj kieruneczek elegancko w prawo. I cyk. O, coś mi do oka. O, coś mi do oka wpadło. O kurde. Ojej, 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 ojej. O, dobra, wyleciało. No to tak. Musimy sobie wjechać tędy.
No i tu mamy. Mamy do naprawienia również ten radiowóz. I co? No trzeba ładować tego. Mm, dobra, gasimy sobie V-klaskę. Wysiadamy. Dobra, tu mamy zderzak od B M W. Na razie nie bierzemy, tylko sobie go odstawimy. Tu tej lawety chyba tak nie rozłoży. O! No teraz to tak. Dobra, pierw może weźmiemy sobie pana komisarza, jak to moja siostra kiedyś mówiła. To był pan komisarz, nie pan ten. Nie pan policjant, tylko pan komisarz. Dobra, ładujemy. Normalnie bym to powiedział, że to jest kijanka, bo w policji to zawsze kijanki są, nie? To S I T. Znaczy no, kiedyś te kijanki były, wszystko było w kijankach, chyba, przynajmniej u mnie. Tu gdzie ja mieszkam, to wszyscy jakby radiowozy to były kijanki. Teraz już te takie te nowe, to już nie są wszystkie kijanki, ale kiedyś to wszystkie te to były kijanki. Tak było, nie zmyślam. Ładujemy. Cyk drzwi i można jechać. Dobra. No tylko trzeba jeszcze sobie odpalić. No tak. V-klaska w dieselku to idealna do lawety. Wyrobimy się tutaj? Na tym. No, nie do końca. Nie, nie wyrobimy się. Czyli musimy tutaj tak. I teraz zrobimy sobie coś takiego. I możemy jechać. Dobra, jazda. Pełny gaz. <clears throat> Ładujemy w lewo. Agresywna bandycka jazda. Tak. Bandycka jazda.
O, ale o te barierki przyhaczył przodem. Wtedy to była, wtedy to by była dopiero bandycka jazda, nie? Dobra, i tutaj w prawo. I ga-, pełny gaz cały czas trzymam. Nie odpuszczam w ogóle gazu. Uuu, ale sobie samochód zdjął. O ten szyld, baner, czy jak tam się to nazywa. No to takie to. No, no to takie to. No to mega dużo wytłumaczyłem. No to takie to. Ale buja. Dobra, ładujemy zaraz. Pełny gaz trzymam. No troszkę widzę, że mocy brakuje tej V-klasce. Ale dieselek to ładnie z dołu idzie, to do lawety fajne. O kurde. Miotło nim trochę. Jak szatan. Kurde, muszę zacząć już hamować, bo nie dohamuję do ronda. Ale ta laweta to ma heble. Aż samochód by zrzuciło. Tak hamowało. No jak? No teraz będzie też yy, awaryjne hamowanie. O, dobra. A zobaczymy, czy zaraz heble zaczął, zaczął, zaczną piszczeć. Ale chyba nie, bo przy hamowaniu trzeba już chyba piszczeć heble. To już się ładnie nagrzały, jak piszczą. Jak piszę, to już to dobrze podgrzane. No kurde. No to Mercedes to już dzisiaj jest... Widzę, że dostał już trochę. Mercedes. No. Laweta się wdziobała. Nie, Mercedes. Mercedes. No.
No bez tych, bez najazdów, a po co tam? I cyk bokiem. I teraz wsteczny sprzęgiełko, jedyneczka. O kurde. Jedyneczka, o kurde. No to zrobiłem elegancko. Dobra, naprawiłem pierwszy samochód. Ten, co już mamy go tutaj na placu. Dobra, pierw może się zajmijmy wyciąganiem tego. Tego od tu. Lampa wypadła, ale tu się nic nie dzieje. Dobra, wyciągniemy go to, go tak, to o, tak o. Ale blacha mięciutka. Zobaczcie, jak się gnie. Kurde. Ale mięciusieńka blaszka. W sumie teraz te samochody to są z kartonu zrobione, a nie, a nie z blachy. To o czym ja w ogóle mówię? O jakiej blasze? Jak to karton jest? Taka jest smutna prawda. Tak było. No. Dobra, to musimy zrobić tak, ale to się tak nie naciągaj, no. O, taki elegancko wyszło. No, tu trochę spasy, ale to się jeszcze do ten, to się jeszcze doteguje. To się jeszcze dorobi tam. Dobra, karnijmy się tym, zobaczymy, czy prosto jedzie. Dobra, ale chyba na razie prosto jedzie. Nie, trochę go znosi na lewo, ale bardzo delikatnie. To się na geometrii ustawi i będzie chodzić. A teraz musimy założyć tego, to co brakuje, szyby i tej lampy i będzie dobrze. Dobra, na ręcznym. I palenielaczka. I dwuja.
No i ładnie tak radiowozem. No mega tak radiowozem robić, nie? O. Dobra. Czekaj, nie, muszę, nie powstrzymam się. Muszę jeszcze raz sobie laka spalić. No, o-, oczywiście trzeba się nawrócić, tak? A nie spalić laka. Dobra, zakładamy części i będzie zaraz do odbioru. Pan ten komisarz sobie przyjedzie. Dobra, gasimy. Zostawiamy na ręcznym i jedziemy po tamtego, po B M, po bawareczkę. Szybko, ekspresowo. Musimy jechać teraz ekspresowo. Ekspre-, no, tron dościnam. Musi być pełen ekspres. Dawaj malina, firmowe paliwo! Czekać, ja go nauczę, jak się biegi zmienia, to się ciągnie do samej odciny. A nie on wcześniej biegi zmienia. Ale ładnie tańczy. Do samej odciny prawie, że go... Jeszcze dawaj do odciny. Może wytrzyma presję dieselek. Dobra. I wchodzimy w zakręt i gazu. Dobra, ale to, to też rondo ścinam. To jeszcze grubiej zetnę. Elegancko podoba się dla jego. Tu nie ma czasu na kierunki, to trzeba szybko. Na, na ręcznym wejdę. Wyjdę, wejdę na ręcznym. Nie wiem, na ręcznym to może jednak przesadziłem trochę, ale... Dobra. Dobra, z samochodem sobie później wykręcimy na spokojnie. Na spokojnie, a wcześniej dawaj Marina firmowe paliwo. Na spokojnie, no to mega. Odpali w ogóle? Jak ładnie sobie gada ta fałka. Wow. That's pretty good.
Dobra, B M W wyciągnięte. Dobra. Kurde. O, no i wyciągnięty B M W. Tylko musimy tam dać, kurde. O, elegancko. No i można. Jedziemy na ten, jedziemy już. E, tak, tylko trzeba się lawetę złożyć, żeby nie było kraksy. Do V-klasy i jedziemy. Mm, dobra, wykręcimy sobie tam. Tam, tam, tam. Tutaj sobie wykręcimy. O, tak o, w to drzewko prosto. B M W prosto w drzewko. O kurde, no to żem teraz zrobił. Miałem już gadać o B M W i walnąłem drzewo. Mega. Dobra, tam Mercedes się naprawi. Kiedy indziej. Kiedy indziej Mercedesa. Teraz trzeba malina firmowe paliwo. Daję malina, firmowe paliwo. Cyk. Na lewo i pełny gaz. No. Wiadomo, to jest dieselek. To nie będzie pędzić jak nie wiem, bo to jest tylko dwa litry. Tyle co może mieć czajnik, wiem. Ale no jedzie coś tam. Coś tam mocy ma. No teraz pełny gaz wklepany, nie? No napędza się, no. Laweta jak bokiem lata, o kurde. Ha, dlatego, że B M eczka na lawecie. No. Te. I teraz w montażu jeszcze powinienem dodać te. Tytuł. Jako wiecie, żart. He, he, he. Mega śmieszny suchar, nie? No, jako takie coś powinienem zrobić i by było mega.
Ale dlaczego zawsze kierowcy B M W, jak są takie wypadki, wiecie, takie głupie, to czego kierowcy B M W zawsze? Ja nie wiem, jak to działa. Czego zawsze tam są kierowcy B M W? Na wypadkach. I później mają kierowcy B M W nie mieć takiego złego, złej renomy. Jakby, że kierowcy B M W to od razu jest zły. Dobra. Gotowa. Ta bawareczka to widzę, że już wyleciała przez przód. Tak ogółem mówię, dlatego musimy zrobić taki myk. O. Ale ładnie ta V-ka gada, bo to jest cztery cztery V osiem, jakby ktoś nie wiedział. W, w M osiem. No czego nie podjeżdżasz pod ten krawężnik? No krawężnik ci jest straszny. A, zderzak ci jest straszny, już rozumiem. Dobra, wydechy to już raczej trzeba będzie zdemont-, wyrwać, znaczy oczywiście delikatnie zdemontować. Zobaczymy, jak teraz bez wydechu będzie chodzić. Teraz po prostu lepiej strzela. I to jest tyle. Z plusów, bez wydechu. A z minusów to nie ma wydechu. Wiem, to było mega śmieszne. Dobra, tylko jak ten zderzak ten spod tej bawareczki wyjąć? No widzę, że jest uszkodzona już z każdej możliwej strony. Masz poobijana kulęgałka. Dobra, to trzeba na, na pewno wyciągnąć, ale tylko nie wiem jak, za to, za to to chyba złapię. O. No i się udało. No i to też się udało. No i tam też się może uda. Chyba się udało, nie wiem. Na pewno to trzeba jeszcze tam wciągnąć do środka jakby. No, to widzę, że jest uparte. To z tym to będzie trochę ciężko. O kurde, o kurde, no teraz to zrobiłem jazdę.
Dobra, nic się nie stało. Tylko cały samochód jest rozerwany. No to, tak to ogólnie to nic się nie stało. Dobra, będzie laleczka ta B M-eczka. Będzie laluna, laluna, laluna. No i co? No zła jest? Elegancka jest. Wszystko wyklepane z ikalakafą. Że nie widać, że w ogóle ona była uszkodzona kiedyś. No wiadomo, teraz trzeba pozakładać części, typu ustawiać te spasy i tak dalej. A, jeszcze błotniczek został. Taki biedny. Krzywy. No i teraz już prosty jest. No i elegancki. Tu jeszcze mamy lampę lewą, ale ją się sprzeda na Olixie, cicho. Chowamy, chowamy. Ją się sprzeda, ją się sprzeda. No. Ale tam jakiś oporowiec u mnie dał B M-eczką też. Sąsiad przyjechał jak coś. Jak to słyszeliście tą muzykę taką. No i tak coś to sąsiad przyjechał. Dobra, resetujemy. Znaczy resetujemy, zakładamy nowe części oczywiście. No tyż... Czego jedziesz do tyłu? No porąbało na mózg? Dobra, przetestujemy jak, jak jeździ. Tylko oczywiście pierw to trzeba wyłączyć kontrolę trakcji, żeby B M W było B M W. Widzę, że B M W jest dobre B M W. Czekajcie, rądkę mamy. A to cztery na cztery. A. Czego? B M W nie może być B M W, ale chociaż przetestujmy, jak to idzie na tym, na prostej. Widzę, że ładnie na prostej idzie, ale jeszcze raz muszę się upewnić oczywiście. O kurde, jak się to wklepałem jej gaz pełny. Teraz się nie odpalił jej się tył napęd? No teraz, ich, teraz jej się chyba odpalił pełny tył napęd. Chyba tak. Czyli odkryłem tryb, w którym jest tył napęd. Okej. Dopiero teraz, mega.
B M W klienta to najlepsze jest do upalania. Jeszcze takie ładne. Dobra, jeszcze na prosto sobie pojedziemy. Chyba sobie weźmiemy tryb M dwa. Może on będzie fajniejszy. No i jazda, pełen gaz. O! Redukcję widziałem, że zrobiła. dwieście. Jak ona się zbiera. Jak się skubana zbiera. Ulala. Sikalakafon. Pełny gaz. Pełny gaz, klepany do końca. No i dwie paki. O kurde. Przeszedłem sobie na drugi ekran. O, to było grube. Ale ładnie zderzaczek zdjąłem. Elegancko zderzaczek był zdjęty. Dobra, zajeżdżamy sobie na parking. I wstawiamy sobie tutaj bawareczkę. No czego to są takie niewidzialne tekstury? Czemu? Pytamy się, czemu? Każdy pyta, czemu? To jest, kto, kto jest tego, jak jest ktoś z tego momentu, niech napisze w komentarzu czemu. Przez ukreskowane oczywiście, bo tak się zawsze pisze. Dobra widzowie, a to by na dzisiaj, to by na dzisiaj było wszystko. No i co, jak wam się podobało, dajcie suba w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!